No ale nie wiadomo, czy on się gdzieś
W sparingowym meczu rozegranym w środowy wieczór na Stadionie Miejskim w Kępnie spotkały się dwa czwartoligowe zespoły.
Sędzia
Miejscowa Polonia podejmowała Agroplon Głuszynę.
no,
Mecz mógł się podobać, toczony był w szybkim tempie, którego nie wytrzymali kępnianie i w ostatnich fragmentach stracili aż trzy gole, przegrywając mecz dwa do sześciu.
nieadekwatna.
Zanim potyczka kontrolna rozpoczęła się na dobre, biało-niebiescy dostali dwa przysłowiowe dzwony. W piątej minucie przegrywali już zero do dwóch po stałych fragmentach gry. Najpierw trafił Damian Woźny, a minutę później podwyższył Jarosław Wojciechowski. Na piłkarzy trenera Bogdana Kowalczyka podziałało to bardzo mobilizująco, bowiem przejęli inicjatywę i ruszyli do odrabiania strat. Kontaktowego gola strzelił Piotr Cierlak, a kilka chwil później do remisu doprowadził Wojciech Drygas. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że gola zdobył bezpośrednio z rzutu rożnego. Przyjezdni nie mogli mieć dużych pretensji do swojego bramkarza, bowiem Krzysztof Godek jeszcze przed przerwą dwukrotnie ratował swój zespół przed utratą gola. W drugiej odsłonie trener Andrzej Moskal desygnował do gry jedenastu nowych piłkarzy. Na taki komfort nie może sobie pozwolić trener Bogdan Kowalczyk. Zespół Polonii na chwilę obecną nie został wzmocniony żadnym transferem. Za to lista ubytków jest długa. Jeżeli prezesi klubu nie przygotowali transferów last minute, to kępnianie mogą mieć poważne problemy kadrowe, a co za tym idzie i jakościowe w przyszłym sezonie. W drugiej połowie mecz długo był wyrównany, ale z każdą upływającą minutą przyjezdni zyskiwali przewagę. Bramkarza Jakuba Pieprzyka dwukrotnie pokonali Radosław Mikulski i Patryk Wojtasik.